Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami w kolejny poniedziałek. Tym razem widzimy się na wydłużaniu kręgosłupa. Ćwiczenia są z orderu Pilates, są w kolejności takie, jakie są w orderze, przy czym niektóre ćwiczenia są wykluczone i skupiamy się wyłącznie na wydłużaniu kręgosłupa. Na początek usiądź sobie na początku maty, zajmiemy się ćwiczeniem neck pull w pozycji leżącej, kolana są ugięte, stopy leżą na macie i zroluj się do tyłu na matę. Ręce spleć pod potylicą i unieś głowę, delikatnie klatkę piersiową. Na górze zamknij łokcie i zroluj się powoli kręg po kręgu do dołu. I ponownie na samym dole otwórz łokcie, na otwartych łokciach wyjdź do góry, na górze zamknij łokcie i zroluj się powolutku w dół. Otwieramy tutaj właśnie klatkę piersiową, wydłużamy mocno kark. I to samo w drugą stronę, czyli na zamkniętych łokciach idziesz do góry, na górze otwierasz łokcie, na otwartych wychodzisz w dół i ponownie na dole zamykasz łokcie. To ćwiczenie jest bardzo fajne na rozpoczęcie dnia lub rozpoczęcie jakiegokolwiek treningu, więc zanim przejdziesz do rozgrzewki, warto naprawdę wykonać kilka powtórzeń tego ćwiczenia. Przejdziemy sobie teraz do setki, czyli wydłuż nogi, ręce wzdłuż tułowia, stopy kolana są razem, broda do mostka i zaczynamy. Wdech dwa, trzy, cztery, pięć, wydech dwa, trzy, cztery, pięć, wdech dwa, trzy, cztery, pięć, wydech dwa, trzy, cztery, pięć, wdech dwa, trzy, cztery, pięć, wydech dwa, trzy, cztery, pięć, wdech dwa, trzy, cztery, pięć, wydech dwa, trzy, cztery, pięć, wdech dwa, trzy, cztery, pięć, wydech dwa, trzy, stopy góra, wdech dwa, trzy, cztery, pięć, wydech dwa, trzy, cztery, pięć, wdech dwa, trzy, cztery, pięć, wydech dwa, trzy, cztery, pięć, wdech dwa, trzy, cztery, pięć, wydech dwa, trzy, cztery, pięć, wdech dwa, trzy, cztery, pięć, wydech dwa, trzy, cztery, pięć, wdech dwa, trzy, cztery, pięć, wydech dwa, trzy. Ręce stop, przenieś ręce do tyłu proste za głowę i przeroluj się swobodnie na matę. Z tego ćwiczenia idealnie jesteśmy w roll-upie, czyli wydłuż się, zrób mocną puentę i teraz zrób flex, broda do mostka, ręce góra i przeroluj się do skłonu w przód. Powrót, mocna puenta i rolujesz się z powrotem dół, ręce idą do tyłu. I ponownie flex, wydłużasz się w przód, wyciągnij mocno się z lędźwi i zroluj się do tyłu na puencie. Wyciągnij się mocno na matę. Ponownie flex przód i puenta do tyłu.
I jeszcze raz flex przód. Wyciągnij się mocno do przodu i na ładnej puencie przeroluj się do tyłu. Ręce wzdłuż tułowia i roll over, czyli mocna puenta, stopy kolana razem, przerzucasz nogi za głowę, jak dotkniesz ziemi. Robisz flex, stopy na szerokość bioder i rolujesz się w dół. Na dole łączysz znowu stopy kolana, ładna puenta, idziesz w tył, na dole flex, nogi na szerokość bioder i rolujesz się w dół. Zrób kilka takich swobodnych powtórzeń. Nie martw się, jeśli nie dotykasz do końca ziemi. Pierwsze kilka powtórzeń zawsze jest najcięższe, później już będzie dużo łatwiej. Pamiętaj, żeby powoli rolować się do przodu i staraj się jak najbardziej utrzymywać nogi proste. Przyciągnij kolana ugięte do brzucha, zroluj się do przodu i przeroluj się po macie jak kuleczka, rolling like a ball. Bardzo fajne ćwiczenie, które także można wykorzystywać właśnie pomiędzy ćwiczeniami, jako taka tranzycja. Bardzo fajnie luzuje kręgosłup. Przejdziemy sobie teraz do brzucha, double leg stretch, czyli zroluj się do tyłu na matę, otwórz równocześnie nogi i ręce do przodu i ponownie złącz się nad matą. I znowu proste ręce tył, proste nogi w przód i łączymy. Otwierasz i łączysz. Dzisiaj, jeśli chodzi o brzuch, będą tylko ćwiczenia wydłużające. I przejdziemy sobie do lower lift, czyli splatasz ręce pod potylicą, nogi proste do góry i nogi proste w dół. Łączysz stopy kolana, mocno trzymasz nogi ze sobą, barki mocno otwarte, klatka otwarta, broda do mostka, korpus jest napięty. Pamiętaj, nogami schodzisz w dół tyle, ile możesz. Nie musisz schodzić do samiutkiej ziemi. I przyciągnij kolana do brzucha, przeroluj się do przodu i spine stretch forward. Nogi na szerokość maty, proste, stopy flex, wyciągnij ręce do przodu i zrób skłon w przód, ale głównie, żeby on był z wyciągnięcia lędźwi. Nie chcemy tutaj rozciągać pośladka, tylko chcemy mocno wyciągnąć lędźwia w przód. Wyobraź sobie, że masz za sobą ścianę i lędźwia chcesz zostawić na tej ścianie. Moja ukochana piła, spleć ręce na potylicy, stopy zostają w tej samej pozycji i daj prawy łokieć do prawego kolana. Wyciągnij mocno lewy łokieć do góry, wyjdź do centrum i lewy łokieć do lewego kolana. Prawą stronę mocno otwórz do góry.
Powtórz jeszcze po dwa razy na stronę. Pamiętaj, aby mocno się wyciągać i w górze, i w momencie, kiedy przyciągasz łokieć do kolana. Za każdym razem chcemy uzyskać ten efekt wydłużenia. Ponownie ruch mocno wychodzi z lędźwi, dlatego zostaw pośladki na miejscu. Tutaj nie chodzi nam o rozciągnięcie nóg, głównie chodzi nam o plecy. I zroluj się do tyłu, obróć się na brzuch i przechodzimy sobie do słana. Złącz stopy kolana, dłonie daj na wysokości barków i wydłuż łokcie do tyłu. Wyciągnij się z barków do góry, pociągnij przy tym głowę i wyprostuj łokcie, przy czym staraj się nie przeprostowywać łokci, tylko żeby zawsze były delikatnie ugięte. Broda do mostka i zroluj się całkowicie w dół na matę. Wydłuż się, wyciągnij i ponownie góra. Pamiętaj, żeby utrzymywać stopy kolana razem i mocno dociskać biodra w dół. Ponownie chodzi nam znowu o wydłużenie kręgosłupa. W jednej i w drugiej pozycji mocno wyciągaj się do przodu. Pamiętaj, żeby rolować się na matę. I wyjdź do pozycji dziecka. Wydłuż, odpocznij. Z tej pozycji zostaw pośladki na swoich piętach i powoli zroluj się do góry, do siadu. Ręce spleć na potylicy i ponownie neck pull, tym razem w klęku. Zroluj się w dół, nie do przodu, na otwartych łokciach. Na dole zamknij łokcie i przeroluj się na tych zamkniętych łokciach do góry. Na górze otwierasz łokcie, możesz zrobić delikatny arcz do tyłu i ponownie na otwartych łokciach rolujesz się w dół. I pamiętaj, aby faktycznie to był ruch w dół, nie do przodu. Chcemy mocno rozciągnąć tutaj kark. I zrób to samo w drugą stronę, czyli na zamkniętych łokciach wyjdź w dół, na dole otwórz łokcie, na otwartych łokciach przeroluj się do góry, wyciągnij się mocno w tył i ponownie zamknij łokcie, zejdź w dół. I ponownie jest to ćwiczenie, które nie wymaga od nas nie wiadomo jakiej rozgrzewki przed. Jest bardzo fajne właśnie w momencie, kiedy dużo siedzimy, więc w przerwie możemy sobie takie ćwiczenie zrobić lub rozgrzewka przed jakimś tam treningiem. Połóż się na brzuchu, przeroluj się na plecy i ustawiamy się do neck pull leżąc, czyli stopy i kolana są na szerokości bioder, mocne fleksy, ręce są splecione pod potylicą i idziemy do góry łokciami do kolan. Zroluj się powoli kręg po kręgu do góry, na górze zrób arch, mocno klatka w przód, łokcie w tył i ponownie przeroluj się w przód do kolan. Zamknij łokcie, jeszcze raz wyjdź do góry Otwórz się na górze, mocny arch i z tej pozycji zroluj się w dół na matę. Drugą wersją neck pull wychodzimy znowu do góry, łokcie do kolan. Tym razem przeroluj się do góry, na górze zrób mocny arch i od razu zroluj się w tył. I jeśli chodzi o trzecią wersję, ponownie idziemy łokciami do kolan, cały czas jesteśmy na fleksie, rolujesz się do góry, otwierasz się arch, ponownie zamykasz się łokciami do kolan, znowu otwierasz się mocno do góry, mocny arch, starasz się jak najbardziej wyjść w tył, znowu zamykasz się łokciami do kolan i jak najniżej, tak jakbyś chciał się ogolić łokciami po całym ciele, rolujesz się w tył na matę. Ręce wzdłuż tułowia, kolana ugnij i stopy daj na szerokość bioder. Shoulder bridge. Wychodzimy sobie biodrami do góry i ciągnij kolana w tył. Tak jakbyś głowę chciał pchać w jedną stronę, kolana w drugą i powoli zroluj się na matę. Znowu biodra do góry. Dzięki temu, że pchasz kolana, jeszcze bardziej otwierają nam się zginacze biodrowe i jeszcze bardziej otwiera nam się kręgosłup. Rolujesz się w dół i ponownie biodra mocno do góry. Jeszcze raz wyjdź biodrami do góry i spleć dłonie pod pośladkami. Otwórz mocno klatkę w przód, barki popchaj w dół. Oprócz kręgosłupa otwieramy dodatkowo barki, biodra i powoli rolowaniem na matę przyciągnij kolana i zroluj się do góry. Wychodzimy sobie do spine twista, czyli stopy kolana są razem, mocny flex, spleć dłonie na potylicy i skręć się w lewą stronę. Ruch następuje wyłącznie z lędźwi oraz kręgosłupa piersiowego. Staraj się stopy trzymać cały czas razem. Nie chcemy ruchów z bioder, a jedynie z kręgosłupa. Wersja na ugiętych łokciach jest wersją prostszą. Zrobimy sobie także wersję cięższą, czyli na prostych rękach. Dłonie staraj się trzymać cały czas na wysokości barków i wydłużać się cały czas do góry. Nie chcemy iść ani w tył, ani w przód, tylko cały czas robić tylko i wyłącznie skręt. Mocno otwórz klatkę i wyciągnij się do góry. Przeroluj się do tyłu na matę i obróć się na brzuch. Tym razem zrobimy sobie swimming. Stopy kolana są razem, ręce wydłużone do przodu. Wyjdź do góry rękoma oraz dłońmi i na zmianę machaj, tak jakbyś płynął kraulem. Staraj się patrzeć cały czas w matę, wtedy jeszcze bardziej wydłużamy kręgosłup. I przejdź do pozycji dziecka, żeby ponownie wyluzować i odgiąć kręgosłup w drugą stronę.
Z tej pozycji wyjdź do pozycji planka. W pilatesie nazywa się to leg pull front. Nie daj pod barki, stopy kolana są na szerokości bioder i tylko i wyłącznie wychodzimy środkiem ciężkości mocno do przodu i mocno do tyłu. Przy okazji rozciągamy całe łydki. Mocno wespnij się na palce i cofnij się mocno do tyłu. I ponownie pozycją przejściową jest pozycja dziecka, czyli wyjdź do niej, odegnij się, zostań pośladkami na piętach i przeroluj się do góry. Przejdziemy do sobie do syrenki, czyli mermaid, jedna z bardziej wdzięcznych i kobiecych figur. Jest cudowny skłon do boku. Stopy na stopy, kolana na kolana, dłońmi trzymasz stopy i robimy skłon w stronę stóp. Mocno, głęboko i prostujesz się do góry, rękę wydłużasz do góry. I ponownie skłon do boku, pociągnij cały kręgosłup w bok i wydłużasz się do góry. Jeszcze jeden skłon, ugnij łokieć, dłoń do ucha i zrób skręt w stronę podłogi i skręt w stronę sufitu. Cały czas zauważ, jesteśmy w skłonie. Ponownie skręt w stronę sufitu i w stronę podłogi. Zostań na środku, wyprostuj rękę i zrób skłon na drugą stronę, dalej będąc w syrence w tej samej pozycji. Wyjdź do góry na kolana i dopiero zmień stronę. Ponownie dłońmi trzymasz obie stopy, stopy na stopach, kolana na kolanach i skłon w drugą stronę. Wydłuż się do góry, skłon do boku, mocno się wyciągnij, przy okazji otwieramy tutaj także biodra. I jeszcze jeden skłon, zostań na dole, ugnij łokieć, dłoń do ucha i skręt w stronę podłogi i do sufitu. Ponownie w stronę podłogi i do sufitu. Popatrz się na środek, wyprostuj rękę, skłon w drugą stronę, wyciągnij się mocno. I na koniec przejdziemy sobie do mojej ukochanej pozycji, czyli Control Balance. Połóż się na macie, ręce wzdłuż tułowia i zarzuć nogi za siebie, jak przy jednej z pierwszych pozycji, czyli roll over. Ręce daj w tył, złap się za jedną stopę, a drugą stopę mocno wydłuż do góry. Staraj się utrzymać balans. Wróć jedną nogą, złap się dłońmi i wyjdź drugą nogą do góry. Jeśli jesteś osobą bardziej zaawansowaną, możesz nogi zmienić w powietrzu, jak w nożycach. I ponownie wyciągnij się mocno do góry. Zamień nogi w powietrzu i mocno wyciągaj.
Na koniec połącz obie stopy, zroluj się w dół. Możesz przyciągnąć stopy, zostać w pozycji kołyski, przerolować się delikatnie na boki i wyjść do góry. Dziękuję Ci bardzo za kolejny wspólny trening, dziękuję Ci za wydłużanie kręgosłupa, Twój kręgosłup także Ci za to podziękuję i widzimy się w przyszłym tygodniu. Nie zapomnij zostawić łapki w górę, komentarza, serduszka i subskrypcji. Cześć!